Transformacja energetyczna to jest gigantyczne wyzwanie. Musimy zbudować nowe źródła energii, w dużym stopniu niskoemisyjne, oparte na OZE rozproszonym czy na farmach wiatrowych na Bałtyku, ale również proces odchodzenia od energetyki opartej na węglu, żebyśmy to przeprowadzili w taki sposób, żeby on był też bezpieczny dla polskiej gospodarki. To jest proces trudny. Mamy gospodarkę energetyczną opartą na węglu. Jest to spowodowane decyzjami jeszcze z poprzedniego systemu. Proces duży, długi, trudny, ale sobie poradzimy. Tutaj nie da się ukryć, że najważniejszym problemem jest sytuacja na Ukrainie związana z agresją rosyjską i sankcje oraz stabilność dostaw energii, dostaw gazu. W dużym stopniu ta energetyka, transformacja energetyczna miała się oprzeć na nowych źródłach energii gazowych. Dzisiaj w świetle wojny na Ukrainie, w świetle sankcji na rosyjskie źródła energii, no musimy rozmawiać z naszymi partnerami w Unii Europejskiej o tym, żeby ta transformacja, ten okres przejściowy mógł wyglądać inaczej, bo dostępność gazu rosyjskiego i w ogóle jego zagrożenie, czy on w ogóle będzie możliwy do realizacji, no to jest duży problem dla całego procesu transformacji. Bardzo ciekawe, bardzo fajne i ciekawe panele. Myślę, że ta dyskusja właśnie w tym momencie, w momencie pewnego rodzaju kryzysu, jeśli chodzi o sytuację międzynarodową, ale też energetyczną, pozwoli na dużo nowych, wypracować na dużo nowych pomysłów i rozwiązań. Na pewno takie dyskusje są potrzebne, zwłaszcza w takim okresie.